Cześć siemanko, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Miki, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale. Po prostu postanowiłem, słuchajcie, że <clears throat> zacznę nagrywać dla was gry i w ogóle, że tak po prostu, bo widzicie, nudzi mi się w ogóle, więc po prostu, a co ile będą odcinki, to nie wiem, nie pytajcie, bo to jest w ogóle jakaś trudna sprawa do rozgryzienia. <clears throat> Mam nadzieję, że takie filmiki wam się spodobają. Zachęcam was do subskrybowania, lajkowania, komentowania i udostępniania innym. <clears throat> No dzisiaj zaczynam od Euro Truck Simulator 2. Będzie jeszcze Farming Simulator 22. Z 25 zobaczę, czy będzie. Na spokojnie mi tutaj pociągnie komputer, bo to wiecie, jak to jest. Mój komputer w miarę da radę. Ej, wiecie co? Teraz, żeby tutaj tak... Ale w ogóle to jest elektryk. Ja nie mogę. To jest w ogóle elektryk. No. Ja pierdzielę, ale słabo skręca coś. No odcinki tak będą do pół godziny, mi się wydaje. <clears throat> Tak do pół godziny. Ale on w ogóle ten. Szkoda, że nie można takiego elektryka kupić. Ale to tam. Dobra. Teraz będzie pierwsze parkowanie. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Czy w Euro Trucka to już długo gram. Już mam około 400 godzin. <clears throat> Więc na spokojnie, widzowie, na spokojnie. Dobra, zaraz zobaczymy. Ale ma przyspieszenie, kurde. To lepsze jak moja Scania na głównym save'ie, nie? Ja pierdzielę, no. Tu muszę. O, coś źle, żebym zajechał. Mi się wydaje, że odcinki do 20 minut będę robił, żeby długie bardzo nie były. Czy do pół godziny zobaczę. O, dobra. I rozczepiamy. Zobaczymy.
O, tutaj mamy. Jak będzie za głośno muzyka, <clears throat> to ją przyciszę następnym razem. Dobra, bierzemy jakieś najdroższe. Do Katowic od razu, nie, <coughs> bez zastanawiania się. O kurde. Ja muszę tutaj oczywiście poprzestawiać tą ciężarówkę, ona jest w ogóle... Jezus Maria. Ja nie lubię, jak one są tak zbliżone dość, tak to jest tak zbliżone. Czekajcie. O. Jeszcze trochę oddalę. Teraz będzie dobrze? No. Teraz będzie dobrze. Wiecie co? <clears throat> Czekajcie chwilę. Ja muszę coś zrobić, bo... Ja tu muszę, wiecie, pościszać to wszystko, bo to jest wszystko za głośne. To jest wszystko za głośno, słuchajcie, ja po prostu... Ja po prostu denerwuje mnie to jest tak głośno, wiecie? O. Sobie przyciszę. Nawigacja niech będzie. Dobra. Teraz powinno być git. Dobra, te wiadomości później, czekajcie. O, światło. Ale ta ciężarówka jest taka... To jest ten Dafik nowszy. <clears throat> Chciałem tutaj tempomat. A, jest, dobra. Dobra. A nie w tą stronę. <clears throat> Drugą. No. Na razie jesteśmy w Polsce. <clears throat> No i ten. Sobie tutaj działamy. <clears throat> Znaczy się za szybko. Standardowo. A tam mogę jechać tam bez problemu, słuchajcie.
No, na chillu. O, żeby tylko na tym. Co mi tu pika? Ty, co mi tu pikasz? Heh. Ja nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Tempomacik sobie oczywiście ustawię na... Zależy jaka droga będzie. Tutaj. Ale ma przyspieszenie, ale się zbiera, o Boż. Czekajcie, gdzie jest ten? Czekajcie. Aha. Dobra, to będę normalnie przyspieszył, mam coś chyba nieustawione dobrze i po prostu nie chce mi ten. <clears throat> Nie chce mi po prostu tempomatu ustawić. Słuchajcie, mam taką propozycję, żebyście po prostu pisali w komentarzach wasze pytania. Będę po prostu na odcinkach je odpowiadał. Bo tak i tak po prostu nie ma o czym za bardzo gadać, chyba że jakieś tematy takie, wiecie, będą, no to będę was po prostu informował na bieżąco. Więc co mi tu 92, nie, ta ciężarówka jest jakaś dziwna. O nie, takie zwężenie. A dobra, z tym mandatem tam. Mam 10 tysięcy, to tak na chillu, słuchajcie. A ja na tym swoim podstawowym save'ie mam, tym pierwszym, tym głównym save'ie, bo teraz mam drugi save do nagrywek. No to po prostu mam tutaj, wiecie, no. Wszystko od nowa, fajnie się zaczyna w ogóle. O, sobie zjadę tutaj na ten, miałem światło włączone, włączone, dobra. W ogóle do Katowic <clears throat> jedziemy. Po prostu zobaczymy, jak to będzie. A czy farminga będę nagrywał, no to zobaczę. Czy będzie mi się po prostu chciało, ale chyba tak, no. Ale tego nowego farminga to nie wiem, kurde, taki 205 zł kosztuje. Po prostu ta policja, super. A on po prostu trochę kosztuje ten nowy farming. No i może być, słuchajcie, problem, no bo cenowo to tak, no tak bym powiedział przeciętnie.
No ale <clears throat> się okaże. Jak będzie premiera 12 listopada, to po prostu pomyślę, czy kupić go, czy poczekać, aż będzie promocja jakaś. Chyba kupuję, chyba farminga kupię, jak będzie promocja. Tu coś się stało. Chyba kupię farminga, jak będzie promocja, wiecie? Się naczepa pali. No i tak mi się wydaje, że po prostu kupię go, jak będzie jakaś promocja. Tak będzie chyba najlepiej. <clears throat> Ajajaj, tutaj policja. Znowu. 8200 mi zostało. O kurde. Czekajcie, a ja za to ile dostanę? O Jezu, teraz te przyciski mi się tu pomylą. 20 tysięcy. No. 20 tysięcy dostanę za to. No to tak nie jest tak źle, to to. I tak wyjdę na plus w miarę. Więc... A jestem ciekawy, kiedy wyjdzie ta Grecja w końcu do tego Euro Trucka. No. Muszę zwolnić trochę. No, kiedy to wyjdzie, to wyjdzie, bo pewnie jeszcze ją dopracowywują. Tą Grecję. I no. No i tak już jest. Dobra. Tempomacik na 90. I lecimy. Do Katowic.
O. Elegancko. Nie mam tej kierownicy, nie potrzebuję, bo to... Co taki słabe przyspieszenie ma. Na ile jest ustawione? Na 90 jest ustawione, no. Słabe przyspieszenie. Tamtą ciężarówką moją Scanią, no to... Ja tak 10 sekund jest 90 na godzinę. Ja już jadę. No, to tak odcinki będą się pojawiały chyba tak co drugi dzień, mi się wydaje. No, co drugi dzień. Tak jak po prostu i tak sobie, słuchajcie, gram, więc przy okazji będę dla was filmy nagrywał. <clears throat> No. Mój autobus mnie, widzę, wyprzedza.
Dobra. Już niedługo zostało. 22 kilometry zostały. O, dobra, tutaj zjeżdżamy. No i dobra. Ale dźwięki daje ta ciężarówka. Słuchajcie. A, jeszcze coś muszę zrobić. O, światło włączyć, dobra. No, zwolnij. No, zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. <clears throat> A myślałem, że to za każdym razem pikać będzie. A nie, nie wiem, czemu to pika. Szczerze nie wiem. No i zaraz będzie parkowanko. Elegancko. <clears throat> Za 90 expa oczywiście lecimy.
O, dobra. Elegancko. O. Dobra, damy to, damy tak, wyłączymy. A, jeszcze jedną rzecz, słuchajcie, zrobię. Gdzie to jest? Nie to. Tak, to jest to. Na miniaturkę. <clears throat> Na miniaturkę, słuchajcie. O, elegancko. Dobra. No to parkujemy. Teraz można parkować. O, elegancko. Teraz zobaczymy tutaj, jak to wyjdzie. No, dobra. No, i dobra. No i elegancko. No po kolei lecę. Po kolei. A, nie mam ciężarówki, dobra. A tak, słuchajcie, odruchowo. A mogę zobaczyć te wiadomości, katalog. Ulepszenia ciężarówek, firma MI, dobra. No, dobra. A tu pokazuje, że jest elektryczny w ogóle. O. Elegancko tutaj. A, tylko muszę ten. Co to za... A, dobra. Muszę tylko tam ogarnąć tą. Kurde, mi się ciągle myli, gdzie to było F. A, dobra, jeszcze się muszę przyzwyczaić do tych klawiszy. Kurde, jak to jest, te kamery są takie dziwne niektóre. O! I troszkę tak. Jeszcze w dół trochę. O! Teraz słuchajcie, jest lepiej ustawione, co nie? No. Dobra, no to ten.
O, dobra, no to lecimy, nie? Dobra. Tutaj wszystko ogarnięte, jak stąd wyjechać? A, tam, dobra. Żeby mieć najlepszą ciężarówkę, to muszę mieć chyba 30 level. No. No tak, 30 level. Dobra. Nic nie jedzie. No to lecimy. 244 kilometry. No, dobra. No, jedź, jedź. Nie duś się. No, dawaj. No, nowa wiadomość. O, dobra. Ale ta ciężarówka się zbiera. Masakra. Tak wolno. Nie mam jeszcze ustawione tego.
Boże, ona 60 jedzie. No. Dobra. To tutaj sobie, słuchajcie, dzisiaj zakończymy ten odcinek. Tutaj sobie stanę po prostu i widzimy się w następnym odcinku pojutrze. No to słuchajcie, dzięki, że byliście. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pozdro.